Cześć, jestem Weronika. E, Przedwczoraj zdałam egzamin w DORD praktyczny z wynikiem pozytywnym. Tutaj mój instruktor Przemek Cyrankowski. E, Dużo od niego dostałam wsparcia, tak. Motywował mnie cały czas do działania. Nie było łatwo, bo były duże e, momenty takie, gdzie już no nie wierzyłam w siebie w ogóle i że już nic z tego nie będzie, już też chciałam rezygnować, e, ale tutaj dzięki jeszcze raz za wszystko.
Tak, daliśmy radę, mimo problemów.
Tak, razem daliśmy radę mimo wszystkich problemów, które były. No i tutaj jeszcze też e, szef szkoły Andrzej też nam dużo pomógł. No i polecam szkołę jazdy Kursant. E, to jest tutaj bardzo fajna szkoła, instruktorzy są super, dużo pomocy od nich dostałam, także jak najbardziej polecam.
Super. Weronika, no, y, znamy się, mamy jakąś y, historię swoją. Tutaj Przemek bardzo zaangażowany był, ja tam gdzieś też troszeczkę y, postarałem się włożyć swoje trzy grosze do tego szkolenia.
Tak.
Y, mamy jakby historię i ta pamiątka ci zostanie, mam nadzieję, się nie zmieni.
<laughs> Dokładnie, nie, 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 się nie zmieni, nie, nie.
Jakiś internet to, to będzie, zmieni się i to, to fajnie, bo mamy tutaj ślad, że tak powiem, pozostał. Wiadomo, jakie, jakie były trudności, ty sama wiesz.
Były trudności, tak.
No nie każdy jakby ma te zdolności, żeby, żeby od razu po trzydziestu godzinach zakończyć szkolenie. Nam zależało na tym, żeby nie tylko żebyś była przygotowana do egzaminu, bo to są dwie zawsze ścieżki i o tym myślimy. Egzamin to jest formalność, jest to jakaś, jakiś etap, ale nam najbardziej zawsze zależy na tym, żeby kursant był przygotowany do samodzielnej jazdy, tak? Żeby te wszystkie elementy typu zmiana pasa, która jest niebezpieczna, czy swobodne parkowanie, czy możliwość jakby podjęcia decyzji, dobrej decyzji, to później się przenosi na dobrą jazdę i nasi kursanci, którzy, których tam później poznajemy po wielu latach, przyjeżdżają do nas, czy gdzieś tam na, po drodze się spotykamy, twierdzą, że nie mieli żadnych problemów w trakcie jazdy i oto to jest największa satysfakcja. Ja oczywiście Ci gratuluję, instruktorowi, tutaj Przemkowi też za
Tak. Ja, ja
Wytrwałości.
zaangażowanie.
również, również gratuluję pozytywnego.
Tak, bo ważne jest tutaj, żeby instruktor by miał cierpliwość, jakby w w, w, raz, że w relacjach, dwa w realizacji tego kursu, bo często się zdarza, że instruktorom brakuje cierpliwości, na szczęście nie naszym.
Tak. Mhm. Tak. <laughs> Bo jeszcze, że też inni też mi pomagali, więc tutaj też e, Mirek Krysa, e, Grzegorz Jasiński, pan Jurek, e, Justyna Marcinkowska, z którą też miałam po niezaliczonym wewnętrznym egzaminie drugim e, obserwację.
<laughs> Stąd. Super.
Także tutaj też e, super na plus.
Fajnie, to super. Ja Ci dziękuję. Naprawdę, życzę Ci gumowych drzew, szerokości, jak to się mówi <laughs> w naszym języku.
Dokładnie tak.
Także jeszcze raz, do zobaczenia mam na, na, na drodze i, i bardzo bym Cię prosił, abyś już, jak będziesz miała swój samochód, żebyś przyjechała do nas, bo mamy taki cykl filmów z naszymi kursantami, którzy przyjeżdżają swoimi samochodami i taki jeszcze ślad końcowy, takie podbicie pieczątki, że już jedziesz
Do zobaczenia. No, oczywiście, pewnie, że tak. Jasne.
Ostatnia,
samodzielnie.
Tak.
Byłoby
ostatnia prosta.
Ostatnia prosta.
super, nie?
Także piąteczka.
Gratuluję jeszcze raz pozytywnego, będzie dobrze.
Dziękuję.
Super.
Proszę bardzo.
Fajnie.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Na osłodę.
Fajnie, taka na osłodę.
Tak, na osłodę. Miałeś cierpliwość do mnie.
<laughs> Za te, <laughs> za te błędy, za te grzechy, które tam były popełnione.
Tak, za te grzechy, no. Tak.
<laughs>
Trochę trwało, ale daliśmy radę.
Ale tak, daliśmy radę, no.
Fajnie.
No.
Jeszcze raz gratulacje. Weronika, to teraz z mojej strony e, gratulacje. Ja się cieszę, że wybrałaś Szkołę Jazdy Kursant do realizacji tego kursu i z tego co pamiętam, to twoja siostra też u nas, a widzisz, realizowała u nas kurs i była zadowolona i ty mam nadzieję, że też jesteś zadowolona.
Siostra. Tak, gdyby nie ona, to... Tak, cały czas mnie kopała. Tak, była zadowolona. Oczywiście.
Symbolicznie, słuchaj, tak na pamiątkę, ta kamizelka odblaskowa mm, z pewnością y, się przyda w różnych sytuacjach drogowych. Trzeba pamiętać, że to jest element obowiązkowy, tak? Warto mieć w samochodzie. To jest, zaczynasz od kamizelki, tak? No, niektórzy zaczynają od kasku, później kupują motocykl.
Dokładnie. Tak. No dokładnie. <laughs> Tak.
<laughs> A ty masz tutaj? Tutaj ode mnie jeszcze proszę kubeczek taki, jak będziesz piła kawa, żebyś sobie wspominała o nas.
Świetnie. No.
No i tutaj oczywiście taka smyczka na kluczyki od samochodu też może być, tak?
Okej.
To wszystkiego dobrego i do zobaczenia na drodze.
Pewnie, że tak. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.